Wracamy do vlogów.
Wracamy do vlogu. Po miesiącu przerwy wracamy do treningu. Zacznijmy sobie standardowo do rozgrzeweczki. A właśnie, na nowym stadionie jesteśmy pierwszy raz. Jak ktoś nie widział, tydzień temu był odcinek z otwarcia, więc możecie wejść sobie i zobaczyć, uzupełnić wiedzę, jak wygląda tutaj wszystko. No a teraz co? Biegiem z powrotem. A właśnie, bo jest jeszcze jedna zmiana, ale to jak dobiegnę kółeczko, to wtedy wam powiem. Kondycja nieodmiennie na wysokim poziomie. Poczekaj chwileczkę. Z trenerem chciałem pogadać, bo oprócz tego, że się zmienił stadion, to zmieniło się coś jeszcze. Zmieniła się też moja technika. Jest trochę ciekawsza. Co ja zmieniłem? Aha, zmieniłem to, patrz, pokaż, że cały biegnę. Zawsze jak biegłem, to biegłem tak, że zostawiałem nogę bardzo z tyłu. No i trener mówił, biegnij sobie ze skipu i wtedy będziesz biegł tak, jak powinieneś. I faktycznie, jak sobie ze skipu pobiegałem, to zacząłem biec trochę bardziej jak powinienem. To znaczy, że noga odbija mi do przodu, a nie zostaje z tyłu. I zobaczymy, czy dzisiaj to zostało. Jest i Kacper.
Co biegasz dwusety?
Jeszcze nie wiem, co biegam.
Dawaj, dwusety pierwsze żygania na nowym obiekcie.
Ale dwusety takie całe, czy tylko 6? Takich wolniejszych.
6 razy 200 metrów szybkich.
A, szybkich. No naprawdę możemy szybkie robić. Ale ty robisz ze mną.
No i z Nikodemem w trójkę.
No to klasa. Tak sobie stojąc, przypomniałem sobie, że jest jeszcze coś takiego jak rozgrzewka. I nie wystarczy zrobić kółko i biegać, tylko trzeba jeszcze coś porobić. A przynajmniej poudawać, jak to zawsze ja. Skończyły mi się już pomysły, co robić.
Ja myślę, że murawka jest mocna, co? Jeszcze nie jest zrobiona, ale już jest mocna, nie?
Trener nie patrzy, to trochę poudajemy, nie? Postoimy jak Kacper.
Teraz to i hymn Ligi Mistrzów.
Bo Patryk powiedział, no teraz u trenera trenujesz.
Nie, trenuję u 7 trenerów. Sprint Jump Academy jest 7 trenerów, nie ma jakiegoś jednego wyróżniającego się trenera, jest 7, który pracuje na jedną osobę, tak? Czyli masz 7 trenerów, no regres pewny, nie?
Jednak nie biegamy z Bambem 200, bo trener bardziej skupia się na zawodnikach, którzy biegają tutaj po tej prostej, a Bambo biega po 200. Na mnie.
Na lepszych po prostu.
Na najlepszych po prostu, a nie na tych kontuzjuszach.
Na lepszych.
Strasznie mi miałem problemy tu z nogą. Z tym mięśniem. Nie wiem, jak on się nazywa, ale z tym. Jak będziesz trochę lepszy, to pozwolę ci nawet ze mną pobiec w wyścigu i to nagramy.
Dobra, to jakaś... A możemy dzisiaj. Wyścig, 40 metrów.
Wejdźcie na TikToka, tam taki 40 tysięcy wyświetleń miał i zobaczcie, jak mu dałem.
To akurat jest na TikToku? <laughs> Tak, bo to jeszcze były tylko pierwsze kroki, nie? Pierwsze kroki przegrałem i końcówki biegu nie było opuszczone, nie? Jak tam wyglądała końcówka biegu. I końcówka nie było w ogóle Matiego widać, nie? Ale pierwszy krok wygrał, tam się wstrzelił, nie?
Końcówkę wygrałem, bo ty się przy 40 zatrzymywałeś, a ja jechałem jeszcze dalej, bo ja miałem biec 80 chyba.
Tak było.
Tak było, już tutaj nie próbuj wymyślać, bo już chciał powiedzieć, że odjechał mi, a nie odjechał mi wtedy.
A dzisiaj nagramy nowe intro i to jak przegrasz, to musisz usunąć tego TikToka.
Ostatni mój skip, który wspominam. Mogę biegać. Ja gotowy. Dalej, Bambo, grzej się. Robię wszystko tylko, żeby nie biec ze mną. Nie pytam, kto wygra, bo to jest pewne. Ale o ile wygram z Bambem?
O ile wygrasz z Bambem?
40 metrów.
Uuu, no po prostu nie będziesz go widział, tak?
No nie będę go widział, nie będę, ale właśnie jak bardzo zostanie z tym?
Nie będziesz go widział. Jak bardzo? No myślę, że 20 dostanie, nie? Metrów.
Słyszeliście? Eksperta.
Ekspert. No.
<laughs> W ogóle w lipcu była mowa o tym, że będziemy skakać w piasek. No i do tego skakania w piasek dojdzie, ale dopiero w listopadzie, bo Kuba mówi, że teraz do skakania wraca dopiero w listopadzie, więc wtedy sobie poskaczemy do piachu i to może już będzie w środku na hali, którą mogliście zobaczyć w ostatnim odcinku. A jak w ogóle ktoś jeszcze nie widział odcinka z Mistrzostw Polski, to idźcie zobaczyć. Jest jedna rzecz, którą masz przewagę.
No.
Ty masz bardziej profesjonalne buty. Wtedy biegliśmy w równych.
Biegam boso. Nie ma, ty wiesz co? Nie szukaj już wymówek, okej? Uwierz w siebie.
Nie szukam wymówek, to ty się chowasz, unikasz konkurencji. Przed chwilą w budynek się schowałeś.
Ze stresu.
Nie martw się. Kiedyś załatwimy ci psychologa i nie będzie stresu. Poradzisz sobie. Stoper?
To robimy.
Jedziemy 40 i ile?
No to ja to robię w jednym biegu z tobą. Muszę się dogrzać, zobacz. Po prostu pobiegniesz, ja zrobię obok ciebie.
Okej, tylko że tam nie mogę szybko biec, żeby mnie trener nie wyzywał. Jak widzicie, mówiłem, że się trochę boi. Sam się przyznał, że potrzebuje pomocy psychologa, żeby radzić sobie ze stresem. Także Bambus stwierdził, że niedogrzany niby jeszcze jest. Niedogrzany na 40 metrów. To jest bystrzejszy, zdążył zauważyć, że poszliśmy na drugą stronę, bo bieżnia tutaj jest dwustronna, jeżeli chodzi... No 200 w sumie nie wiem, ale o 100 metrów na pewno i na 100% 100 metrów jest dwustronne, że można zaczynać stamtąd, jak i stamtąd. Więc jeżeli chodzi o 100 metrów, to teraz zawsze możemy biegać z wiatrem. W Krotoszynie też się tak dało, ale nie było rozrysowanych linii i biegaliśmy tak, wiesz, od linii 200, nie, od linii 300 metrów do linii 200 metrów, a tutaj mamy typowo rozrysowane 100 metrów. Także profeska, full profeska tu jest. Linia 60 metrów jest, 80 jednak nie ma, żartowałem z tym, że jest aż tak profesjonalnie. Buty dowiązane, żeby lepiej podawało. To, że trener mówił, że nie ma być szybko, to nie znaczy, że trzeba biec najszybciej, jak tylko nogi dadzą. Dodatkowe gramy trzeba zrzucić. A patrz, jak profesjonalnie gramy, powiedziałem, a nie kilogramy.
Yeah, foot on the gas, yeah, I'm on the way now. Move out the way, yeah, it's about to go down. Coming in hot, I ain't finna back down. Won't give it to me, I take that crown. Moving and shaking, I'm shaking the ground. Gotta stay ready.
Wody tu nie zabrałem, zostawiłem tam. Ale ogólnie to trener powiedział, że generalnie dobrze, że noga fajnie, że ręce fajnie, tylko że do tyłu się pochylam, że mam trochę bardziej w przód. I to do poprawki. Tak poza tym to będzie chyba przyzwoicie. Czyli będzie szybciej. Hala czeka.
Took control, run the game. Best believe I'm shining, dog. Counting up my wins, yeah, I love it when they count me out. Off the leash of the chain, boy, I been a dog. Best believe I run the game, you know I'm in control of y'all. Okay, let me talk to the chat.
120 teraz, tam daleko muszę iść. Było chyba dobrze. A ręce masz zamiast tak, to trochę bardziej tak.
Told them pipe down, I don't care who's next, I need it right now. And I got the numbers going stupid like they dropped out. What they think they doing, I don't know, but we can find out. Feel like Lewis Hamilton said, go and shut the lights out. Look, if I said it, you already know. They ain't never touching what I'm doing, told them let it go.
Jeszcze za bardzo biegnę do tyłu. Mam się bardziej do przodu pochylić. Ja trenerowi wierzę na słowo, że tak jest. Bo czemu miałbym mówić, że tak jest, jakby tak nie było? Ale się totalnie czuję odwrotnie. Czuję się trochę pochylony, a nie odchylony. Ale no to się teraz pochylę jeszcze bardziej. Żebym czuł się, że upadam na ryj normalnie. Może wyjdzie. Teraz na mecie się spotkamy.
Said I'm taking big shots, just stop. Where I'm driven, no pit stops. This hot, I ain't playing like the six spot. Pissed off, thought I told him this a chip shot. I ain't missing cause you know I'm taking big shots. Just stop, where I'm driven, no pit stops. This hot, I ain't playing like the six spot. Pissed off.
No teraz wiesz co, zrobiłeś tylko, że samą głową. I tak to wyglądałem, nie?
No bo właśnie liczyłem na to, że jak głowę pociągnę, to że mnie pociągnie.
Nie, ale to była sama głowa, nie? No, czyli byłeś w takiej pozycji.
Aj, jeszcze lipa.
16,71.
No nic. Od czego mam jeszcze pół roku przed mistrzostwami, tak? Na zimowe się kwalifikujemy. Wszyscy zmierzamy jeszcze w tą stronę. Ja myślałem, że to już był ostatni bieg. Okazuje się, że nie. Nie wiem, ile teraz biegniemy. Idę za wszystkimi po prostu. W ogóle zapomniałem, że trener na treningach mierzy czasy. I setkę pobiegłem bez czasu, ale pobiegłem z. Dzisiaj takie 10 coś jest na 80 metrów. Na 100 było 12 coś chyba. Na 120 to nawet nie pamiętam, nie słyszałem. Nie jest to istotne. Dzisiaj biegamy na technikę, a nie na czas. A teraz Agator musi się tam wrócić.
I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, oof. I swear I shoot like Berettas. Yeah, yeah. They getting nervous, I seen it. What I seen, you wouldn't believe it. They say they want it, I need it.
Co się w ogóle okazało, że jeszcze 120 mam biec. A mnie się już nie chce.
Jak tak chciałem biegać, nie? Wrócić do treningu takiego trochę bardziej dynamicznego, to już żałuję, że chciałem. Może nie byłoby tak źle, gdybym wodę zabrał, ale niestety została tam. Nic, ostatnie 120, jakoś to przyszło, a lepiej było. Powiedział trener, trochę lepiej. Także trochę lepiej było. Ostatnia 120.
Both sides, switched up out of blue, yeah, she played both sides. Club from door to door, tryna change the life. Nah, you do die. I can tell just by the way you talk, yeah, you do this often. Know that you know what to do just by the way you walk. Tell me any problem, no, I can solve it. So fuck the post, go to the max, yeah,
Strzała się miałem?
15 coś, chyba 30.
Ile? 15. 15. To ja w najgorszym momencie w tamtym sezonie tyle nie biegałem. A może biegałem. No nieważne, odpocząłem już. Żyję. Teraz z trenera komentarz był: dobrze, Mati. Nie?
Chyba nawet super powiedział. Chociaż
To jeszcze lepiej. Także widzicie, super bieganie. Kondycja już zniknęła, ale wróci. W końcu to pierwszy trening. To jak coś wymyślę mądrego, to się spotkamy.
teraz iść po nasze rzeczy. <laughs>
Bambo się wystraszył na początku. Powiedział, pobiegnij ze mną ostatnie 200. Gdybym był początkującym sprinterem, to bym się na to nabrał. Ale już jestem doświadczony i się na takie rzeczy nie nabieram, nie będę żygać na mecie. Bo sobie po treningu jeszcze dodatkową 200 zrobiłem. A poza tym zawsze, kiedy miałem ochotę nawet na to, żeby zrobić dodatkową, na takim dniu, jak były testy z Bartim, który możecie obejrzeć tu, to Patryk mi nigdy nie pozwalał. A teraz mam 7 trenerów, więc 7 razy nie. Dziękuję. Bambo, widzimy się w następnym odcinku i wtedy już się nie przestrasz. O, nareszcie. Proszę, zobaczcie uśmiechniętych zawodników klubu Stal.
Nie no, Mati, gra aktorska, patrz jak jest lekko.
<laughs> Dobrze, dobrze.
No dobrze. Mówi, że stoimy na tym 200 już na lekkiej bomby i mówię tak. To tak ładnie biega, a to Mati już nie biega tak na boki, kolano do środka, tylko już jest jakiś przebłysk.
Both sides, switched up out of blue, yeah, she played both sides. Club from door to door, tryna change the
Tak, był trucht. Skończyło się na chodzie olimpijskim, ale zaczęło się truchtem. Widzimy się w następnym odcinku, teraz już raczej za tydzień.